To jest trochę tak, jakby rzuca, jakbym grał w rzutki, ale nie umiał, nie wiedział, jak to działa. No rzucam na oślep, no ja nie umiem rzucać w darty, więc po prostu rzucam i albo mi się trafi dycha, albo tam gdzieś poza tarczą, no nie, no bo nie umiem tego robić, nie? I tak samo będzie z nauką grania na gitarze, tak samo będzie z kulturystyką, tylko można sobie zrobić czasem mniejszą albo większą krzywdę. Z nauką automatyzacji jest tak samo. Można się do tego zrazić, można bardzo dużo czasu puścić z dymem. Ja tak miałem na początku, nie? Jakby podchodziłem do tego raz, drugi, trzeci, no dziesięć lat temu, siedem lat temu, pewnie nawet sześć lat temu. Dopiero w pewnym momencie to jakoś z jakichś powodów odpaliło. Ale można zrobić, zro-, zrobi-, zrobić sobie krzywdę, można stracić czas, można się zakopać i tak naprawdę można usiąść po jakimś czasie i być, Jezu, już próbowałem wszystkiego i, i nic nie wychodzi, nie? Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ja nie wiem, jak jestem w tej pozycji, to ja nie wiem, czego nie wiem, tak? Czyli gdybym chciał się nauczyć, nie wiem, grania na gitarze, to poszedłbym nau- do nauczyciela. Ta stara droga pójścia do nauczyciela w przypadku grania na gitarze, nauki malowania, szydełkowania albo nawet pójścia do trenera, jeśli chcesz być kulturystą, to jest naturalne, nie? Że jeżeli chcemy iść na siłownię, no to dużo osób pójdzie po prostu na trening personalny, nie? Płaci się za to jakieś tam pieniądze, nauczycielowi gitary też się płaci pieniądze, a w przypadku e, nauki automatyzacji pierwszym, co robimy, to jak zautomatyzować logowanie na stronie, nie? Sam to robiłem. Jakby wiem, wiem dlaczego tak robimy, no bo przecież to jest proste, nie? Przecież ja jestem w tym I T i tak dalej, nie? Więc jakbym miał powiedzieć, co możesz zrobić, jeśli masz na to pieniądze, znaleźć sobie mentora, niech mentor z tobą, z tobą siądzie, zrobi analizę, ja dokładnie to zrobiłem z Adamem, bardzo dużo pieniędzy. <laughs>
No, jesteście bogaci, to na, na, na
Nie polecam.
Nie no, <laughs> nie no, my się po prostu znamy tyle lat, że policzyłem mu stawkę ulgową.
biednych nie trafiło.
pięć procent zniżki. Ale nie, no jakby idzie, przychodzi do mnie na przykład Adam, czy przychodzi ktoś inny, kto, kto chciałby ze mną popracować, robimy sobie analizę. Co wiesz, czego nie wiesz, czym się zajmujesz i tak dalej. Czyli przychodzisz do doktora, doktor ci robi, wiesz, badanie, co nie? I rozpisujemy sobie obszary. Według mnie takie masz braki, musimy sobie popracować nad tym, nad tym, nad tym, nad tym. Co to jest to, to? Tak jak mówiłem znowu, wiedza o aplikacjach, o web aplikacjach, o tym, jak działa internet. To jest zadziwiające, jak dużo, i dla mnie to naprawdę rozwala mi to głowę dalej, jak dużo osób pracujących w I T nie wie w ogóle, jak działa internet i web aplikacje, jak działa komunikacja H T T P. Później same systemy, poruszanie się w tych systemach, programowanie i później dopiero jak mamy te solidne podstawy, to dopiero wtedy uczymy się um, automatyzacji, tak? I ja, ja sam patrzę na automatyzację szerzej. Ja patrzę na automatyzację jako automatyzację procesu. Ten procesem może być po prostu logowanie na stronie, może być przerzucanie czegoś do A P I, a może to być jakiś tam skrypt, który robi coś innego. Więc najlepsza moim zdaniem droga to jest znalezienie sobie mentora, zrobienie takiej analizy i niech cię mentor prowadzi, tak? Od tygodnia do tygodnia będzie ci dawał rzeczy, albo będzie zawsze z tobą siadał na lekcjach. Jak uczymy się języka, to też idziemy do nauczycieli i uczymy się tego. Tylko to jest drogie po prostu, bo taka godzina pracy takiego mentora kosztuje sporo, co nie?
No ale ten mentor to rozumiem, że W dzisiejszych czasach to on nie, nie przeprowadza cię przez te wszystkie rzeczy, tylko bardziej podsuwa ci, tak, materiały. Czyli on ci powie, który kurs, którą książkę, który film obejrzeć, tak?
Tak, no tak. Tak, tak, jasne.
W ten sposób.
No i myślę, że to jest wtedy relatywnie dobra droga, jeżeli, jeżeli zbudujesz sobie, znajdziesz sobie dobrą osobę i zbudujesz tą dynamikę dobrze i jesteś w stanie sobie sama albo sam pewne małe bloki przećwiczyć, czyli na przykład mówię, nie wiem, Adamowi, dobra, to teraz już znasz, nie wiem, podstawy tego i tego, no to zajmij się, nie wiem, pętlami czy ifami.
Okej.
Czy, no akurat Adam sobie wziął po prostu zagadnienie Pythona i, i robił to na jakimś tam innym kursie. Ale gdybyś miał problemy, gdybyś miała problemy z programowaniem, no to mus-, musimy siadać i musimy rozwiązywać te problemy.
No dobra, ale to w takim razie to nie jest taki nauczyciel jak od gitary. To jest bardziej taki człowiek, który mapę ci buduje, a ty sobie idziesz według tej mapy, tak?
No nie. Tak. Tak.
Nauczyciel gitary, no to ja wyobrażam sobie, że poszedłbym do niego i pokazałby mi wszystko krok po kroku, tak? A potem ewentualnie bym ćwiczył w domu, tak?
Nie, wcale nie. Znaczy, nau-, nauka gry na gitarze to może być też oczywiście jakby, czy to powinno się odbywać znowu cyklicznie i znowu nauka automatyzacji też musi się odbywać przez trzy, sześć miesięcy, rok, ile tam jest potrzebne, cyklicznie, codziennie, co tydzień, codziennie we własnym zakresie, a raz na tydzień czy dwa razy w tygodniu spotkanie z kimś tam, nie? I nauczyciel od gitary też tak samo ci powie, tak? Najpierw tak się w ogóle układa palce. Popracujemy nad tym godzinę i teraz idź i poćwicz to i to. I przez tydzień ćwiczysz, nie? I wydaje mi się, że mentor robi trochę podobnie, tylko w innym zakresie, czyli mówi ci, okej, to jest zagadnienie, pogadajmy o tym teraz, pogadajmy o tym, ewentualnie mówi ci, dobra, podsumujmy to, co zrobiłeś do tej pory, czy w ostatnim bloku, z czym miałeś, miałaś problemy, przegadajmy to, na najbliższy tydzień jest to. Też można tak zrobić, to nie jest problem.